Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Zagramy dzisiaj sobie w Warface'a, tryb kooperacji, poziom normalny, misja horror. Zobaczymy, co to za horror, czy będzie tak strasznie. Gram strzelcem, nie mam jakiegoś specjalnego ekwipunku. Myślę, że nie będzie aż tak trudno, w końcu poziom normalny. Zastanawiam się, co to jest za misja, czy w nią grałem, czy nie, bo tak po zdjęciu to trudno mi ocenić. To jest chyba budynek jakiś spalony. No, widzę, że same wysokie rangi, więc raczej problemu nie będzie. Zobaczymy też, jacy przeciwnicy na nas czekają.
Dzięki politycznym naciskom i korupcji korporacja Blackwood zmonopolizowała przemysł naftowy i gazowy na całym Bliskim Wschodzie. Teraz, kawałek po kawałku, rozmontujemy ten układ. Wyrwiemy Blackwood jak chwasta. Do końca.
Też mi pograć chyba nie dadzą tutaj. Hmm.
W okolicach odbywa się oddziału Blackwood. Odszukać i zneutralizować.
O, o. O, miało być łatwo, a tutaj już od razu śmierć. Wezmę monetę.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione. Drużyna odnowiona.
Nie starają się z pistoletów zabijać co niektórzy. No, bardzo szybko życie schodzi. Myślałem, że będzie łatwiej. Tutaj parę strzałów i życia brak. A nie mam maski regenerującej życie. Ani pancerza.
Ciężki strzelec. Zlikwidować go.
<clears throat> Medyka mamy w drużynie, więc w sumie przejmować się tym nie muszę za bardzo, że jak stracę życie, to już nie będę w grze.
No zobaczymy, czy medyk mnie uratuje. Źle nie ma. Medyk działa.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione.
No już z pistoletu załatwiliśmy.
Helikoptera.
Można strzelać z karabinu na spokojnie.
Ewakuacja za dwadzieścia sekund. Ruszać się! Nieźle, żołnierze, ale to jeszcze nie wszystko. Zaraz będą nowe rozkazy. Nie możemy czekać, wracajcie! Dostaliście. Przygotujcie się do lądowania awaryjnego.
O kurczę.
Wasz śmigłowiec spadł za liniami wroga. Już was namierzyliśmy.
<clears throat> No to już wiem, co nas czeka. Będziemy musieli bronić fal przeciwników. No, dosyć długo
Oddział wroga w zasięgu ostrzału.
to będzie trwało. <clears throat> Horror to będzie na samym końcu, owszem, jak już wszystkie jednostki będą atakować nas z każdej strony. Ale myślę, że się uda. Medyka mamy w drużynie, więc na spokojnie. <clears throat>
Żołnierze, zbliżają się. Helikopter zaraz będzie, nie dajcie się.
Kurczę, bardzo daleko są ci przeciwnicy. Tutaj najlepiej jest snajperem grać. No ale już teraz nic nie zrobimy z tym. Gdybym wiedział, że to jest ta misja, to bym wziął snajpera. No, ten ma najlepiej. <laughs>
Uwaga, żołnierze, zbliżają się.
No, powiem wam, że szybko padłem. Czy medyk mnie uratuje? Jest na szczęście medyk. Zaraz znowu padnę.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione.
No, robi się coraz trudniej.
Grupę wrogów.
Helikopter zaraz będzie. Nie dajcie się.
Ogólnie powinno się w głowę celować tutaj przeciwnikom, żeby jak najwięcej punktów osiągnąć. Później za to można dostać koronę. Dlatego tak się wcelowuję. Chociaż nie jest to proste. Można sobie zmienić celownik. No nie ten. No jednak takie kooperacje to najlepiej, <laughs> tylko akurat zmieniłem już celownik pod sam koniec. Mogłem to zrobić wcześniej. A tamten celownik bardziej na P V P miałem ustawiony, bo ta broń ma dosyć duży odrzut.
Wykryliśmy kolejną grupę wrogów.
No teraz chyba powinna być ta najgorsza fala. Tak, zewsząd będą atakować nas. I się zaczyna horror. Ciekawe, czy przeżyjemy.
Zaraz u was będziemy. Nie dajcie się zabić.
No już helikopter przylatuje. A, co za horror. <laughs> No, horroru raczej nie było. Gdzie on jest? Tutaj.
Aby wrócić do bazy, idźcie do helikoptera.
No, bo to poziom normalny. Że faktycznie horror by był na poziomie, nie wiem jaki tu jest, chyba trudny teraz, bo się trochę pozmieniało w grze. Wcześniej był niemożliwy chyba. Czas też jest ważny w tej grze, żeby jak najszybciej do, dobiec do helikopteru. No niestety tam się bawią.
Aby wrócić do bazy, idźcie do helikoptera.
Nawet krótka, przyjemna ta misja była. Niektóre są takie, że się przedłużają strasznie.
Dobra robota, żołnierze. Zwijamy się.
Zobaczymy, ile punktów dostaniemy. Gra jest dosyć stara, ale myślę, że fajnie w nią pograć sobie.
Myślę też, że na tym zakończymy nasz odcinek. Także trzymajcie się, cześć.